Witam, nazywam się Agnieszka Szafrańska-Romanów, jestem psychologiem, psychoterapeutką, pracuję w Centrum probalans i chciałabym zaprosić Państwa, zaprosić Was na kolejną edycję grupy terapeutycznej dla osób z rodzin dysfunkcyjnych, czyli potocznie mówiąc dla osób z syndromem DDD, w tym dla osób z rodzin alkoholowych. Terapia grupowa w Centrum probalans organizowana jest właściwie od początku funkcjonowania naszego centrum, czyli od 5 lat. Ja terapią grupową zajmuję się od około 9 lat i obecna grupa, na którą Państwa zapraszam, to będzie moja dziewiąta, to będzie prowadzona przeze mnie dziewiąta grupa terapeutyczna dla osób z rodzin dysfunkcyjnych. Grupa adresowana jest do tych osób, które wychowywały się w rodzinach dysfunkcyjnych, czyli w rodzinach, w których panowały zaburzone relacje między rodzicami i dziećmi. I to są takie rodziny, które nie są w stanie spełnić potrzeb poszczególnych osób w rodzinie, w tym też potrzeb emocjonalnych, szczególnie ważnych dla dzieci w okresie dzieciństwa, w okresie kształtowania się ich osobowości. Osoby z rodzin dysfunkcyjnych mogą mieć różny rodzaj dysfunkcji w swojej biografii. Najczęściej jest to alkoholizm, czyli są to osoby z rodzin, dorosłe osoby z rodzin alkoholowych, ale także może to być uzależnienie od jakiejkolwiek innej substancji psychoaktywnej, to może być uzależnienie od hazardu, także uzależnienie od pracy. To mogą być w końcu rodziny, które są na pozór bardzo normalnymi i zdrowymi rodzinami, ale jednocześnie takie rodziny z takim ogromnym chłodem emocjonalnym, gdzie nie ma przemocy fizycznej, nie ma przemocy werbalnej, nie ma żadnej patologii, a panuje bardzo duży taki chłód emocjonalny i właściwie więzi są bardzo płytkie i nie ma tam potrzebnej dziecku do rozwoju akceptacji i miłości.
Taka grupa terapeutyczna dla osób z rodzin dysfunkcyjnych trwa około pół roku, około 6 miesięcy. Jest to 80 godzin zegarowych terapii podzielonych na 3-godzinne spotkania terapeutyczne. Grupa zaczyna się i kończy tak zwanym spotkaniem otwierającym, a później spotkaniem zamykającym. I te dwa spotkania wyjątkowo mają długość 4 godzin. Wszystkie inne trwają 3 godziny i spotykamy się raz w tygodniu w ustalonym dniu, najczęściej po południu, mniej więcej od godziny 18, 18:30. Duży nacisk kładziemy na zbudowanie poczucia bezpieczeństwa. Wiemy o tym, że nie jest łatwo rozmawiać o traumach z dzieciństwa, o trudnych, dysfunkcjonujących relacjach między rodzicami czy między rodzicami a dziećmi. Często rzeczywiście są to rzeczy bardzo takie dojmujące, bolesne i traumatyczne. Więc po to, aby osoby miały odwagę mówić o tych trudnych rzeczach, musi być duży poziom bezpieczeństwa. Więc kilka początkowych spotkań, czyli kilka tygodni, najczęściej jest to 3, 4, czasami 5 tygodni, przez 5 tygodni nie pracujemy na problemach, czyli nie ma konieczności, nie ma potrzeby mówienia o traumach z dzieciństwa. Stosujemy, ja proponuję członkom grupy różne zadania, aktywności, które polegają na budowaniu poczucia bezpieczeństwa, takiej spójności grupy. Trochę mówimy o dzieciństwie, ale w takim bezpiecznym wymiarze. Grupa w ogóle zaczyna się od zbudowania, stworzenia takiego swojego kodeksu, w którym zawarte są zasady grupowe. To właśnie też ma służyć bezpieczeństwu, dlatego że wszyscy członkowie grupy zobligowani są do przestrzegania tych zasad. I to są zasady, które tworzycie wy, które tworzą członkowie grupy po to, aby czuć się właśnie bezpiecznie i mieć do siebie, zbudować poczucie zaufania. To, co ważne, taką podstawą w terapii grupowej to jest dyskrecja. Dlatego, że Często historie z dzieciństwa są bardzo traumatyczne i często budują poczucie dużego wstydu i takiego wyobcowania. To, co się dzieje tutaj, nie może wyjść na zewnątrz i to jest taka zasada podstawowa. I to jest zasada, która musi być przestrzegana na grupie. Co się dzieje później? Po tych paru tygodniach, kiedy budujemy poczucie bezpieczeństwa i to poczucie już jest jako tako zbudowane, osoby czują się pewniej, nie mają już takiego poczucia wyobcowania czy dziwności, możemy zacząć pracować rzeczywiście na problemach. Każde spotkanie rozpoczyna się taką rundką początkową, gdzie osoby mogą powiedzieć, co się wydarzyło u nich w ciągu ostatniego tygodnia, jak wyglądał ich tydzień w kontekście poprzedniej pracy terapeutycznej, co przeżywały, mogą podzielić się emocjami, mogą podzielić się tym, co myślą. I każdy będzie miał na to parę minut. Potem przystępujemy do takiej pracy na problemie. I każda osoba w grupie będzie miała dedykowane jedno spotkanie i potem jakby jak się skończy czas, znowu zaczynamy od początku. Także myślę, że jeżeli byśmy wzięli pod uwagę, że będzie na grupie około 6 osób, bo te grupy rzeczywiście są nieliczne, to są grupy kameralne, to każdy będzie miał możliwość pracy takiej pogłębionej, trwającej półtorej godziny albo i więcej, co najmniej trzykrotnie. Wcześniej oczywiście ustalamy cele terapeutyczne, czyli każda osoba indywidualnie opracowuje przy pomocy grupy, przy pomocy terapeuty cele terapeutyczne. I to będą takie cele, które będą mogły być zrealizowane na grupie, ale może też tak się zdarzyć, że nie wszystko da się zrealizować podczas spotkań, więc to będą cele ogólnie przyświecające takiemu procesowi terapeutycznemu, który też będzie mógł wykraczać poza terapię grupową. W Centrum probalans stawiamy na kameralność i na to, żeby było duże poczucie bezpieczeństwa osób, które uczestniczą w grupie. Dlatego też te grupy są nieliczne. Maksymalnie jest to 6 osób, zakładając, że jest jeden prowadzący, czyli ja tutaj jestem osobą, która taką grupę prowadzi.
To, co ważne, to jest też to, że grupy są zamknięte, co oznacza, że nikt w trakcie terapii nie dochodzi do grupy. Czyli nie ma sytuacji, że po paru spotkaniach ktoś dojdzie z zewnątrz i dołączy jako nowa osoba do grupy. Zaczynamy spotkanie pierwsze, otwierające w danym składzie i później ten skład nie ulega rozszerzeniu. Terapia grupowa daje możliwość przepracowania traum z przeszłości, traum z dzieciństwa i przepracowania trudnych, bolesnych relacji, głównie z rodzicami, na forum grupy, czyli przy towarzyszeniu nie tylko terapeuty, ale także innych osób. To jest bardzo ważne, dlatego że grupa stanowi, grupa i inne osoby na grupie są niejako lustrami, w których odbijają się problemy. I bardzo ważne jest to, że po takiej pracy terapeutycznej osoba, która pracuje, dostaje tyle zwrotek, ile jest osób na grupie. I każda z tych osób może mieć swój punkt widzenia, swoją wizję, może też przekazać bardzo cenne informacje, uwagi, spostrzeżenia, co jakby wzbogaca ten proces terapeutyczny. Jest to niemożliwe w relacji indywidualnej, podczas indywidualnej terapii, dlatego że terapeuta jest tutaj jakby jedną jedyną osobą, a na grupie tych osób mamy kilka, zazwyczaj jest to wraz z terapeutą 7 osób i to jest właśnie bardzo, bardzo cenna wartość grupy. Grupa też daje takie poczucie jedności. Często osoby, które pochodzą z rodzin dysfunkcyjnych, mówią o tym, że czują się często w środowisku innych osób dziwnie. Czują się, wręcz używają takiego sformułowania, czują się, jakby były jakieś chore czy nienormalne. Okazuje się, że na grupie inne osoby mają podobne spostrzeżenia i to buduje takie poczucie, że jednak może nie ze mną jest coś nie tak. Że to wszystkie osoby, które miały trudne dzieciństwo, trudne relacje, były niewystarczająco akceptowane, niewystarczająco kochane, traktowane bardzo krytycznie przez swoją rodzinę, mogą mieć poczucie takiego wyobcowania, takiej alienacji wynikające właśnie z tego, a nie z czegoś, co jest jakąś ich wewnętrzną wadą czy ich wewnętrznym problemem. Grupy w Centrum probalans organizowane są mniej więcej raz do roku. To, kiedy jest nabór na grupę, umieszczone jest na naszej stronie internetowej www.centrumprobalans.pl w zakładce DDD DDA. Zawsze uczestnictwo w grupie poprzedzone jest konsultacją ze mną. Ja wcześniej z taką osobą, która chciałaby uczestniczyć w grupie, przeprowadzam taką indywidualną, godzinną rozmowę i sprawdzam, czy rzeczywiście osoba do tej grupy nadaje się, czy grupa będzie w stanie spełnić jej oczekiwania. Także trzeba wziąć pod uwagę to, że wcześniej zapraszam na taką indywidualną rozmowę konsultacyjną przed grupą. Organizuję także prelekcje dla osób DDD, DDA, na które również serdecznie zapraszam. Na tych prelekcjach informuję między innymi o tym, jak wygląda właśnie grupa, ale także informuję, przekazuję wiedzę na temat syndromu DDA, DDD, na temat tego, jakie objawy mogą osobom z rodzin dysfunkcyjnych doskwierać, z czym się borykają w dorosłości, jak wygląda w ogóle rodzina dysfunkcyjna, jak wygląda schemat takiej rodziny, również jest przeze mnie przedstawiana. Także takie prelekcje są również organizowane w Centrum probalans i też informacje o takich prelekcjach znajdują się na naszej stronie internetowej. Także wszystkie osoby, które diagnozują siebie jako osoby z rodzin dysfunkcyjnych, które właśnie miały trudne dzieciństwo, które pochodzą z rodzin alkoholowych, które pochodzą z rodzin przemocowych, które pochodzą też z rodzin takich, z takim dużym chłodem emocjonalnym, gdzie nie było więzi między poszczególnymi członkami rodziny i które borykają się w dorosłości z licznymi, licznymi problemami natury relacyjnej, trudno im wchodzić w związki, trudno utrzymać związki emocjonalnej, borykają się z różnego rodzaju lękami, mają skłonność do depresji, ale mają też inne problemy życiowe, Zachęcam do tego, żeby skorzystały z oferty i dały sobie szansę po to, żeby w końcu już zacząć bardziej konstruktywnie i bardziej zdrowo żyć. To, kiedy będzie kolejna edycja grupy DDA, DDD, również będzie umieszczona na naszej stronie, także zachęcam do tego, żeby zapoznawać się na bieżąco z naszą ofertą.